Ja będę miał lepsze, a ty będziesz miał drugie. Ja jestem lepszy.
Co? Nie.
Tak.
Can you switch to infantry map?
Kurwa, Hamów.
I'm not even Polish.
Nie, dobra, ja, ja biorę, nie, nie biorę metka.
C'est des glaces.
Nie chcę się ganiać.
Jak to nie?
Nie.
You speak Polish, not deported.
No, I don't speak Polish.
Nie, ja, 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 ja idę kurwa zabijać.
Deported,
Ja muszę mieć lepsze niż, niż suchar. Taty.
E, znaczy generalnie to... No dobra, jak chcesz. E, dobra, skupmy się na tym, żeby się zrespić w mainie i zabrać Logica i Traka albo Gastigra dowolnie.
Dobra, deportuj tych kurwa imigrantów, suchar i zamykaj.
No już, moment. A potrzebujemy miejsca dla kogoś, czy nie? Chyba nie.
Jak klikam kity, to mam puste miejsce, to co wtedy to znaczy?
Nie, już wszyscy są, wszyscy są, jest okej i...
To skupmy się na wzięciu asetów, a zaraz będziemy myśleć co dalej.
Co brać, co brać? Logi?
Logi i Gastigra któregoś, tylko niekoniecznie Crossa może. Coś mniej takiego, wiesz...
A to będzie pierwszy?
Dobra, mam jednego tigra.
Wsiadajcie.
Mam, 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 mam Logica, mam Logica. Nie, mam Logica, mam.
Jedna osoba może do mnie do Logica wsiąść.
Nie mam łopaty.
Krąż do rodu, super. Jeszcze nie wszyscy weszli. Ja stoję na wjeździe, jak kurwa, za głupia jebana cipa pierdolona.
Średnio mogę ich wyjebać, bo nie możemy grać.
Czekaj, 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 już biegnę do ciebie, poczekaj.
No i co? Zamykasz na ciebie? Pierdolę, skoro masz jakieś problemy, kurwa, emocjonalne.
No jeszcze
Mała dziewczyna.
Nie no, jak jesteś adminem, to musisz trzymać się zasad.
Jak jesteś adminem, to musisz banować wszystkich za wszystko.
No i samemu nie, i samemu nie, o, ty nie wiedziesz.
Jak jesteś adminem, to nie możesz strzelać do swoich.
Co na faktorkę gdzie mam wjechać? Pod ziemia czy co?
Faktorkę wjeżdżamy.
Do podziemi?
Najpierw do hangarów na North East od flagi, tam zrobimy faktorkę. Przyjadę głównym mostem, bo jestem bliżej się, chcę się zobaczyć.
Czy mówisz do hangaru głównego, tak?
Tutaj.
Mostem, mostem.
Hangaru też
Tu wszędzie ta woda jest taka czy tylko w tym miejscu?
No, no, Wszędzie.
Wszędzie. Prawie wszędzie.
Ale to, to lipa, nie? Myślałem, że ta rzeka takim jest jakimś e, przeszkodą terenową.
Bo po prostu lato i jest
To zależy od mapy. Na niektórych to jest przeszkoda nie do pokonania, na niektórych
tak. Chociaż chuj, jak jej tak można pływać, nie?
Ale globalne ocieplenie.
Żydzi służby loży, szczęść Boże.
Nabrzeża woda zdrowie.
Ty no wolno jedziesz tym tigrem. Weź się
Sorry, jestem pijany. Już no, mi się nieco pali, więc niestety.
Ale postaraj się
No jak? Co ty robisz teraz? Co ty robisz teraz?
Przejadę.
Nie ma.
Jak się mocno rozpędzisz, to zaginasz czasoprzestrzeń.
Jakby to byłoby śmieszne, ale kurde, no co tam kurde zarobkowo kurwa jeździ.
No, więc ja mogę się zaproponować.
Kurwa. Robi kurwa skróty.
Dobra, jesteśmy w hangarze.
No i dobrze.
Ja kurwa nie mam, a dobra, mam kurwa. O, w końcu mam celownik, super.
Tak nie umiesz strzelać.
Jak wyglądają te, te, te Holendrzy jebani?
Zieloni są.
Czyli jak...
Jak tak?
Straczkowaty kolor.
Oni mają, oni mają, oni mają chyba taki, y, oni mają digital, czy nie?
Kremowy, trochę zielonawy.
No, oni wyglądają, oni wyglądają jak tego, jak tacy pomieszanie Amerykańcy z Japońcami, tylko że jaśniejsi trochę niż Amerykańcy o wiele.
Inny zielony, tak? Czyli powinno wyjść gówno, które kurwa nie, nie w ogóle nie maskuje.
Ta, będziesz widział, oni są bardzo charakterystyczni w porównaniu do nas. Więc nie powinieneś się kurwa pomylić.
Dobra.
Bo to pod rozumiem od razu.
Пришлите стройбат.
No poprzedni ujebałem dwóch swoich, więc...
Znaczy no wiesz, oni ci wypadli chyba na krótko, nie? Z futrynę po prostu.
Помощь мне тут не помешает. Стройбат.
Po prostu nieważne kto to by był, czy wróg, czy nie wróg, po prostu się zestrałeś i strzelałeś.
Пришлите стройбат.
Będzie.
Chcę zabierać mi się killa? Nie.
Помощь мне тут не помешает. Пришлите стройбат.
Kurde, sorry.
O, bo tu coś jest.
Помощь мне тут не помешает.
No patrzę.
Przecież czemu na tym nikt nie siedzi?
Пришлите стройбат.
Aha, ja nie wejdę na to, kurwa.
Stawiasz tego pała w końcu?
Postawiłem, tylko nie wiem, czy się nie zablokowałem.
No, skup Total War'a Warhammera.
A nie, jednak nie, to kopać.
Nie.
Tak.
Work, work.
Kurde, jestem prawie pewny, że było takie inne miejsce, gdzie można to było zbudować i było
No i co?
Помощь мне тут не помешает.
lepiej.
Możemy Warna jeszcze dzisiaj zagrać, albo tego
Podziemia pewnie.
A, to jest tuż obok, moment, przestańcie kopać, moment, na momento.
Call to Arms.
Pierdolę ci przypierdolę z łowcia, nie? Czoło.
To jest literalnie tutaj.
Пришлите стройбат.
Oj, to jest ładne.
Kurwa, Suchar, naprawdę, ty opie czekasz chyba, żeby dostać Elbow Destruction, nie?
Proszę kopać. No to zrób to. Do it.
Znaczy Elbow of Destruction.
Do it, I dare you.
Nie, bo jestem zajęty kopaniem, kurwa.
To masz Skibisiu.
Force, foreskin destruction.
Nie ta mapa, to na Bejrucie.
A teraz, panie i panowie, możecie iść się, możecie iść się tam, wiecie, wiecie co możecie.
Kopać foba.
Tak się.
Kopać foba?
To mogę rzucić się w kąt i powiedzieć mi, jak zaczynam się napierdalać.
Nie, no,
Pomoże mi tego
Idziecie, proszę państwa, Maciera.
musimy się tykać.
foba, czy co?
Bierzcie tego tigra i wjedźcie nim do podziemi. I nie będziemy tam się bronić raczej długo, ale to na chwilę sobie wejdziemy.
Długo się tykać?
Ktoś mi pomoże kopać tego foba?
Co?
Ktoś mi pomoże wykopać tego jebanego foba?
No kopać tego foba, śmieci. Chcesz rozkazy przydzielać?
Bardzo, bardzo, bardzo bym pomógł, ale nie mam łopaty.
Przynajmniej Skibisiu.
Tak się zwiertam tunelów.
Chyba się teraz po prostu wkurwię i przestanę go kopać i pójdę do tunelu po prostu.
Ja nie mogę logikiem wjechać do tego, do tego Aerosmitha. Brakuje mi pięć centymetrów. To zabrzmiało bardzo, bardzo ciekawie.
O, jaka szkoda, nikt nie chce mi pomóc, ja nie chcę mi się czekać tej godzinie przy kopaniu, więc nie wiem.
A ile masz centymetrów?
Nance, pomóż kopać.
Już, już.
No to mało.
Ja już mam wyjebane, nie kopię.
Ahmed,
Nikt mi nie pomaga, pierdolę.
Kolego, dla mnie to zrób. Ahmed, nie koleżko.
W chuju mam to.
Ale szkoda przerywać, coś takiego zeszło. Ile masz tych kropeczek?
A już nie wiem, nie patrzę nawet. Nie ma już mnie tam nawet.
Ahmed, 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 koleżko mój.
Wykopał, wykopał do fura, tylko was tak straszy. To jest dobry obywatel.
Ta no, <laughs> do zobaczy zaraz do fula.
On się rozjebał.
To jest dobry obywatel, rozkopał to.
To teraz, to teraz wejdźmy tutaj, skapujmy flagę i będziemy myśleć co dalej. Tylko weźcie tego Gastigra po drodze.
I'm sorry guys, I shouldn't fly when I'm tired.
Jakby ja próbowałem, ale ja nie jestem w stanie wyjechać nim z tego hangaru.
No już mamy jedną kropeczkę, no i o co chodzi?
Ja to zrobię. Ja kurwa zmieszczę wszystko, ja mam dużego chuja, ja wszystko zmieszczę.
The server is almost empty. Don't worry.
Yeah. I know, normally I'm a bit better pilot, but today is not my day, I'm
A ja mam kurwa trzy promile.
Ja mam trzy promile
afraid.
Co to taki kurde, co ty masz znowu
i mam dużego chuja.
It's okay.
za Uri wolny okres?
You're gonna learn sometime, you know?
Jakim kurwa prawem?
No, tylko ten weekend, ja w poniedziałek wracam do roboty.
Yes.
Aha.
I mean, I can fly U As really well, but some choppers I rarely fly.
To miłego bicia ludzi, jakbyśmy się widzieli.
Co oni tam pierdolą.
This one I haven't flown that often before, sorry.
Już jednego pisowca pobiłem. Ty się śmieje, ty jesteś następny. Ja tam, ja tam, ja tam nadałem im, kurde, że jest jakiś taki, taki ogólnie zjeb, co tam jeździ gdzieś po tym Śląsku.
Uhuhu. Dobra, na co głosowali? Szybka akcja. Kto na co głosował?
Nie.
Nie, o...
Jestem apolityczny.
I się, za, i się zaczyna, że, że jebut wyrazić swoją opinię.
Nie.
Pocieszę cię, możesz to powiedzieć bez tego.
Oczywiście, że na lewicę.
To trzeba zawetować.
No ja mówię, ja kurwa głosowałem kurwa na bez, bez, bezpartyjnych, czyli na nic.
Trzeba zawetować. A ja, a ja na nową lewicę. I co? Co teraz, kurwa?
Bądźmy...
No i super, powinieneś ruchać, łeb kurwa.
No i czarzasty cię jebał, kurwa, no. Swoje.
Wsiadajcie do, do Gastigra, wsiadajcie, wsiadajcie, wsiadajcie.
A przynajmniej coś zaruch zaruchałeś na ten Uri.
Co?
Jak głosujesz na Nową Lewicę jako facet, to powinieneś przynajmniej coś zaruchać.
Miller byłby z ciebie dumny, co macie więcej <laughs> powiedzieć?
O, Miller.
O matko święta.
Miller by powiedział ci w twarz i powiedział, że jesteś zerem.
Tak. Pan jest nikim.
Ahmed.
On działa w polityce w ogóle?
No oczywiście.
No, no kurwa, siedzi w Europarlamencie, kurwa.
Ahmed, Ahmed.
Nie, nie wiem, kurwa, ja tak śledzę.
No już idę.
Zarabia pięćdziesiąt baniek miesięcznie tysięcy.
I zamknij się dopiero tego śmiecia jebanego, bo zaraz ja go zapierdolenia. Tego sasa. Bez kutasa.
Oj nie.
A czemu?
A nie wiem, nie wkurza ten typ.
Chill, bro. No mnie też trochę
A.
Właśnie nie będę chillował.
spokojnie.
To czemu go nie wyjebałeś? Jakiś się admin jest, kurwa. Co za admin faszyzm słaby.
Taki, taki, ta, taki, który nie...
To, to się nazywa głos sumienia, nie?
To się nazywa...
Taki groźny by go od razu zbanował, kurwa, permanentnie. dziesięć
To się nazywa admin, który
Kurwa,
razy, kurwa.
nie abusuje swoich powersów.
przecież przeciwko nam to nie ma w ogóle graczy.
Jak taki diabeł na ramieniu.
Kto jest na C K M-ie?
Ja.
O, bo <laughs> chciałem powiedzieć tylko nie jebut.
Patrzę wprost.
A to
Dobra, jebut może być na tym C K M-ie, bo nie jest mobilny.
i tak.
Zamknij dupę, Nance.
Naciśnij Alt.
Zabij dupę.
I F cztery.
Co mi daje?
Będą wrogowie tutaj, uwaga, uwaga, to będą wrogowie, to będą wrogowie, bo zaczęli kapować flagę.
Możesz się schować, czy kontrol. Nie musisz jak w składzie patrzysz w niebo. Możesz schować łeb. O, widziałeś?
O, dobra, C T R L, nie Nance.
Wyskakiwać czy jak?
No nie pamiętam.
Dwa.
Można stąd wysiąść i biegnąć, żeby żyć, czy
Nie,
Patrz downa.
nie?
nie. Musicie zginąć razem ze mną wszyscy.
Ale...
To jest wasz obowiązek.
My nie chcemy.
A jak ja nie chcę gnić koło jebuta, to co mam zrobić? <laughs>
Zabij się od razu.
Na przykład na jednego lata zejdziemy, a już... O, już iskry, kurwa, lecą.
A przecież my już iskrzymy, kurwa.
No, no, no ja nie wiem, co wy zrobili z tym trakiem rzędu uszkodzony od razu, wysiadamy.
Kurwa, słuchaj, ale chuj jeździsz, nie? Po prostu chuj jeździsz, nie?
A, pierdolę to.
Może...
Idę kurwa na krótko.
Tu można, tu można kiełbasy upiec teraz na tym.
West, West, truck.
Idę ich zabić.
Jakaś ciężarówka West, coś?
Tak, widzę. Ale ona jest daleko, za, dwo, za, za dwoma tymi.
Jakie daleko, chłopie.
Ona podjeżdża tu właśnie. Biorę C K M z Gastigra.
Abracadabra, kurwa.
Tam w tej pierwszej wieży.
Zabijcie, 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 jest też! Myślałem, że mnie zabije.
Gdzie oni? Gdzie oni są?
Mmm, ten U K M jest, P K P jest świetne.
Co nie?
No. Coś jeszcze jedzie.
Dobra, ja tu kurwa...
A jeszcze, jeszcze, jeszcze słyszę. A nie, to nasz supply chyba.
E, od Norfa piechota, gdzieś z markera coś, coś z markera gdzieś.
Tak.
Ja sobie rzucam linkę do tego, do compoundu.
Dokładnie na markerze jest gość, przynajmniej jeden, dokładnie na markerze, pewnie foba tu mają.
Biegnę, biegnę.
Chodź, chodźcie tu, chodźcie tu,
Dwóch słyszę, dwóch do ciebie strzela.
No, kilku ich jest.
Dwóch, dwóch strzelców słyszę.
O, trzeciego widzę nawet. Jest tu
Kurwa, zajebał mnie w compoundzie.
Już, już biegnę, biegnę za tobą.
Szukam foba, ale na razie nie widzę. O, czwarty przede mną. To jest hat!
Wiem.
O nie! Aaaa! A nie, to była jejka akurat. To w sumie niepotrzebnie panikowałem.
Je, je, jeden gościu jest w białym domku przy drodze.
Oni w tym lesie pewnie mają gdzieś foba, tylko trzeba znaleźć.
No nie wiem, ja na ciebie patrzę od tyłu, ale...
Kurde, nic nie widzę z zewnątrz, bo tu jest masa drzew.
Jednego zabiłem. A nie, no jeździ, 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 to ich może wypuszczysz, wiesz?
Jeżdżę, jeżdżę, jeżdżę.
Dobrze, dobrze robisz.
Fabik.
Tak. Tylko nie tak daleko, bo tak to tak daleko to nie widzę.
Lubię być fabikiem. O, jest Logitrack, jest Logitrack, dobra. Jest krata, jest...
O. O.
Jest fob, dobra, jest.
Jest fob? Dobra, to mamy jakąś panalinę?
Jest fob na markerze.
Pan Lino zdechł w Firebase.
O kurwa, no jesteście niezorganizowani.
Skilisiu. No strasznie, Skilisiu.
Ej, oni tu kopią, ja słyszę szawele.
Nie.
Hej, halo, ktoś tu przyjdzie?
A P C T obok nie. Niedobrze, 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 niedobrze.
Bo-
Nie, mi się już nie chce w to grać.
Przyjechało tutaj, przyjechało coś tutaj.
Tak, A P C T, A P C T.
Nasze.
North, A P C T North.
No A P C ta North koło tego foba, którego kopią. Jak go zaraz tu nie spuszujemy, to nas wykurwią w kosmos, jak się zrespią.
Tak,
Także zapraszam tutaj, nie wiem. Kogoś jeszcze, kto tam w tej stodole siedzi? Jebut? Urydzik?
Co ty chcesz?
No kurwa, jesteśmy ruskimi, obrona w pasie przesłaniania do przodu, kurwa. <laughs> Nie? Chyba.
Kurwa, co, Jak to nazwałeś?
Czy nie?
Bartosiak cię tego nauczył?
Nie. Oni sami to robią.
Jezu, ale widzę, że ty jesteś kurwa taki...
Troll, troll z Twittera.
Propagandysta.
Troll z Twittera. Taki prawdziwy.
Big Dick Energy. To nieważne.
Samochodzik?
Nancy Roleplayuje, że jest prawosławny.
Przeładowuję. O kur-
Dobra, to ty, ja strzelę, dobra, nieważne, bo, bo miałem.
Ale że... Ale że co, że...
Tak. No kurwa, co to za pojazd?
Ty, bo cię słyszałem. Tu jest Fopi, chodź, podbiegniemy do nich.
Ale to jeszcze jakiś pojebany pojazd. O, przeciwnik.
Patrz, kopią, kopią, kopią cały czas.
Nie, dobra, no, no. Zabij naszych.
O, sorry.
Блять.
Bleć.
А.
<laughs>
He's dead.
I use, I use bayonet, I use kill <laughs> grenade.
Nie zabij.
Ah.
Easy, easy, we don't have medics, so don't worry.
Yeah.
Eee, what the fuck?
We have medic.
E, e, enemy jeep, enemy jeep. Dobra.
Masz go? Masz go? Tak, masz.
Amunicja!
Comrades, comrades.
Enemy, enemy north three hundred.
Medic, check him up. Wow, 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 wroga pecka, tak? Co to jest?
They took, they, they took A P C.
Тут.
Yes, uh,
Maybe как?
Yo, don't move.
Ja bym tam się rozproszył.
Oni pojechali, oni spierdolili z tą E P C. Oni podjechali, tylko wzięli peckę i spierdolili.
Uh,
Dobra, mam złe wieści, jestem dead dead.
Nie, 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 nie.
can, can, beep, beep.
here, here is good.
One guy is down. A P C is down, A P C is down, but there is still, still one guy.
Ага, ага.
Aha, aha.
Was a friendly fire.
Yeah.
Ale o co chodzi jebut z tą pecką?
Right.
Coś innego jedzie z Northwesta. Znowu.
Thanks to me.
Co, mają jakieś duże coś, coś?
Another not ours.
Nie.
Jeszcze jedna E P Z-ka. Tak, jest jedna E P Z-ka, zapierdala, kurwa.
Блять, A P C, A P C, A P C.
Yy, na północ, północ zachód.
Rozumiem, rozumiem, że ten P K M na przegrodę silnika nic nie zrobi, tak?
To nie jest nasza.
P K P?
Nie wiem, ja trzymam A P Z-kę.
Co to jest w ogóle za gówno? To desantowe gówno to jest, nie? Co to jest?
Nie, takie kurwa nie wiem, zostawili to przed chwilą przy mnie.
Hmm.
No dobra, to y, Suchar?
No.
Y, cofać na flagę czy coś?
Tak, ale nie, Faba nie możecie rozwalić, bo nie macie breachera, tak?
Dobra.
Mhm.
Y, no na to wychodzi.
Skillisiu masywny.
A nie, ten typek miał przecież, nie? Ten Rusek chyba.
To może go... To może podam.
Ej, nie, ej, nie mam, nie mam, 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 czekaj. Dobra, stawiam, stawiam C cztery.
Teraz na markerze macie wrogą piechotę, bo ja tam podjechałem i widziałem, że są w środku.
Zrobiłem się to.
Ja widzę, że A P C to chyba ich gwałci.
Y, już biegniemy.
To już nasze się pojawiły. Po, to przeciwka. Yy, na północy będą mieć trójeczkę.
I biegnę z Sasem, którego chcieliście wyjebać, a teraz pomaga nam.
No widzicie.
No widzicie.
Chcieliście wyjebać takiego wartościowego człowieka, który ginie za was.
O kurwa, ich tu, oni tutaj są i jest ich wielu.
Co? Ja? Ja wartościowy? Bardzo.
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 Bardzo. Nawet sobie nie wyobrażasz.
Dobra.
Enemy fob rozjebany.
Z przyłożenia tutaj dostał.
Ja też zabiłem z przyłożenia i co?
Dobra robota, dobra robota, dobra robota. Dostaniesz za to order z ziemniaka, tak? No chyba, że jednak nie dostaniesz.
E, dostałem zawału.
Ty się chyba wykrwawiłeś chyba.
Kurwa mać. Uh, S A S is on the corner of this Hescos, um, behind this uh, supply truck.
Well, I crashed the chopper again. I won't fly today. Sorry. I quit flying for today.
One guy. Jebut jest za Hesco. Koło supply'a.
Alright, thank you.
Na narożu.
Yeah, you're welcome. Sorry, man.
Wejdź w wieżę, powinieneś go widzieć.
I landed on like an uneven bit of ground and I thought it was flat, and then the
Dobrze.
I'm down, I'm down.
chopper tipped and I flew into the trees.
A teraz mamy meda?
Kiedy nie ma kieruje.
Czy któryś z was jest dead dead?
Możliwe?
To może dobrze, czekaj.
Wyraźnie, chyba to ogarnę.
<laughs> Bo powiedz, z czego chcesz, to taki będzie.
<laughs> Ilu? Czekaj, jest ich czterech, ośmiu, dziesięciu.
No dobra.
Dziesięć.
Ej, muszę geeka wziąć, serio? Czy... No muszę. Yy, nie wiem, Suchar, respi się tu, czy tam gdzieś,
Dobra, idę się zbierać.
Czekaj.
gdzie ciebie?
Jakiś snajper do mnie strzela, wytyfy.
Kto jest medem u nas, że nie mogłeś go wziąć?
Pewnie jakiś niebieski albo zielony. Taki przefarbowany. Przefarbowany niebieski w kolor zielony.
Ale wiecie co, ale wy naprawdę przesadzacie.
No wiem, o co chodzi. Z czym?
Z takimi chamskimi komentarzami.
Czemu? Przecież żyjemy kurwa w uśmiechniętej Polsce, o chuj ci chodzi. <laughs> O.
W czym problem?
Wika kopy tego chyba będzie chyba respi będzie.
Czy problem jest w tym, że nazywam niebieskich ludzi niebieskimi?
Nie.
To w czym problem?
To jest głębsza myśl, wiesz. Uri, Uri jest...
Dobrze, będę się do nich zwracał e, osoby nie naszooddziałowe, tak?
S...
No ale w ogóle, ale to, to, ale to, ale to, ale to też nie jest takie w sumie odpowiednie, bo jedno, y, zawsze powinno się spytać, jak on chce, żebyś się do niego wyrażał.
Uri jest zomowcem, nie wiem, jak to powiedzieć.
Pierwsze.
Dobra, ale w tym momencie skończyłem słuchać, bo jestem zajęty trochę. E, Jebut, wsiadasz do mnie.
On, ona, ono, my, wy, oni? O to chodzi?
Mniej więcej, mniej więcej.
A.
Jebut, wsiadaj.
To ja jestem niebinarny w tym momencie. Proszę mnie
Jebut.
What?
szanować tutaj.
Już, już, już idę się wychylać.
Ty nie jesteś niebinarny, ty jesteś pedałem.
A tam od razu pedałem, on po prostu nie wie, czy jest pedałem, czy facetem.
No ale to mnie... To mnie kwalifikuje w jakiś przedział, a ja jestem trochę szerzej i, i co? Pozwę cię.
No i facetów, kobiety,
Pracę
O Boże, co to
psy,
stracisz.
jest?
dzieci.
Ty no, ale myśl.
Czy ta A P C co stoi przy Firebase to jest pusta?
Jak poczekasz tu słuchałem, ja się zrespię i tam wskoczę?
Ja już mam tu gościa w, w pojeździe. Na markerze stoi A P C ta i nie wiem, czy ona była pusta, czy nie, ale...
Tu wiesz, tu wszyscy nie wiedzą, co jest grane.
Ale czekaj, jesteś Suchar, kurwa, trzy jeden, ja mam zero, zabij go.
<laughs> No, jest taka sytuacja dosyć...
Zabił mnie, zabił mnie. Przejmij, przejmij.
No wiesz.
A, nie zdążyłem.
Lepiej było przejąć kierownicę i go przejechać.
Enemy here, enemy here, enemy here, enemy here, enemy here.
No dobra, masywne skill issue mam, bo zginąłem drugi raz.
Mm, ten F O B przestał być aktywny z jakiegoś powodu.
To jest jeszcze gorzej. Szczerze to ja już bym wyszedł, bo na serwerze jest tylko trzydzieści parę osób.
No z dziewiętnaście na siedemnaście to już jest chyba
No, średnio.
A, śmowo.
czas.
No to chyba czas.
Więc było mi zajebiście miło.
O nie, kliknęło mi się F cztery.
Zajebiście miło.
Do następnego.
Do następnego.
No.
Ale przez chwilę miałem lepsze staty niż, niż ty, Suchar.
Chyba nadal masz lepsze staty, czy nie?
To, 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 to Suchar tak słabo?
Może?
No mam trzy dwa teraz.
Nie, kurwa, bo on miał dobre staty wtedy, kiedy graliśmy groźny.
Aha, no to...
Ja to kurwa, wiesz, muszę pokazać, że mam największego chuja tutaj. Ten, który ma największe staty, ma